stał się depozytariuszem wiedzy, która pozwala mu rzucić takie oskarżenie z mównicy sejmowej, to dlaczego mówi o tym z mównicy sejmowej, a nie składa zawiadomienia do prokuratury? A jeżeli z kolei premier Tusk słyszy takie rzeczy o sobie, wypowiadane przez tak poważną osobę, no to dlaczego sam nie składa zawiadomienia do prokuratury? Ja może pan przypomni to widzom, słuchaczom, ja wówczas o tym mówiłem w Sejmie, że za takie oskarżenia no ktoś powinien siedzieć. Ktoś powinien siedzieć, jeżeli, jeżeli pada takie zdanie, no to, to z jednym i z drugim delikwentem powinien rozmawiać prokurator, sędzia śledczy. Albo jeden kłamie, albo drugi. Jeżeli pan Jarosław Kaczyński miał taką wiedzę, kiedy sprawował rządy w Polsce, no to czy przypadkiem nie jest winny niedopełnienia obowiązków, jeśli w swoim czasie nie złożył zawiadomienia do prokuratury, jeśli nie napisał do A B W, któremu, którego pracę zresztą nadzorował <laughs> w swoim e, czasie, prawda?
Tak.
Jedno, jedno i drugie całkowicie niepoważne.
Panie preze-, panie preze-,
E, ja tak, owszem, Donalda Tuska traktuję jako niemiecką ekspozyturę w Polsce. E, to jest, to jest prosty wniosek z całej jego praktyki politycznej. Do tego nie trzeba podsłuchanych rozmów, żeby, żeby tak zdefiniować rolę tego polityka na polskiej scenie politycznej. Ale Jarosław Kaczyński miał wiedzę znacznie szerszą w tej sprawie ode mnie i, i mam wrażenie, że że albo jest winien gołosłownych oskarżeń, albo jest winien niedopełnienia obowiązków, jeśli oskarżenia nie były gołosłowne.
Mhm.